Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy, witamy Was 19 grudnia. Jest to poniedziałek, zaczynamy nowego vlogmasa. Ja zabieram się za poranną pielęgnację, za szybki makijaż. Jak tylko się ogarnę, to się do Was odezwę. Moi drodzy, tak się to prezentuje na ten moment. Wygląd jest taki dziś mój, trochę elegancko, także myślę, że jakoś się to prezentuje. Zaczynamy tego vlogmasa. I na początek, zanim w ogóle wyjdę z domu, bo idę w jedno miejsce, ale to dowiecie się, myślę, że później tak dosyć grubo, później, parę miesięcy później, bo to jest coś, co sama nie wiem, czy wypali, także zobaczymy, więc dam Wam znać, jak już to wypali i będzie to owocne, tak jakbym tego chciała. Natomiast otworzymy sobie szybko kalendarz adwentowy i idę już na to miejsce spotkania. Tam, tararam, tam, tam, tu mamy numer 19. Hops. Uwaga, wyciągamy. Mocno siedzi. Uwaga, dzisiaj mamy kolorek 3 ml i trom. To jest Cuddles and Bubbles. Proszę bardzo. Ogólnie wygląda na mega, mega ciekawy. Też taki błyszczący, trochę świąteczny już. Spoczko, mega fajne. Polecam serdecznie. Słuchajcie, moi drodzy, chłop mnie wyciągnął do Libero. Przyjechaliśmy zjeść. <laughs> Znowu masz to samo, że nie masz papierka włożonego. No, bo to jest tylko jakbyś chciał tak jeść, o. No i w ogóle przyjechaliśmy na urodzinowego drwala. I jestem na etapie kupowania prezentu dla Krysi na święta. Wiem, że mówiłaś, że mam ci nic nie kupować za to, że ty mi kupujesz prezencik na urodziny, ale wiesz, jaka jestem, co? Będziesz miała prezencik. Jestem w trakcie kompletowania go i będę kompletować jeszcze prezent dla dziewczyny, która wygrała właśnie rozdanie na Twitterze. Także myślę, że nam to jakoś pójdzie, bo chcę jej też wysłać ten prezent na dniach, żeby on doszedł jeszcze przed świętami, chociaż teraz może być trochę trudniej z tym. Ale to nieważne. W każdym bądź razie ja zamówiłam sobie drwala z żurawinką, czyli mojego ulubionego. Jemy, a potem pojedziemy do rodziców od partnera na oglądanie pieczenia pierniczków. Chyba że już będą upieczone.
Także na ten moment to tyle. I widzimy się później. Drodzy, słuchajcie, skompletowałam właśnie zestawik dla Krystyni. I uwaga, uwaga, Krysia narzekała ostatnio, że nie ma z czym robić swoich owsianek, więc zakupiłam jej taką oto odżyweczkę. Do tego ma Raffaello, nie Raffaello, jak to się nazywa, Ferrero Rocher. W takiej wersji bardziej zdrowej. Do tego hipcie. <laughs> I białe Reese's, bo woli Krysia białe niż ciemne. A dodatkowo, żeby mogła planować swoje life, kalendarz z pyskami do prezentu dodatkowo. Także ja się zabieram i jedziemy zawieźć Krysi prezent przedświąteczny. Słuchajcie, my wyjeżdżamy, jedziemy zrobić Krysi prezent. Mam nadzieję, że zrobi sobie śniadanko właśnie z czymś dobrym. Mam nadzieję, że weźmie swoje Ferrero Rocher w zdrowej wersji do swojego jutrzejszego śniadanka do pracy. Ja już pozumbowałam, jestem w takiej elegancko-zumbowej wersji, że tak powiem. Ja idę się ogarnąć, zrobić demakijaż. Oj, szykuje się jutro bardzo, bardzo ciekawy i intensywny kolejny dzień, ale muszę Wam pokazać jedną rzecz, a mianowicie zobaczcie, co zakupiłam. Mamy kalendarz na 2023, a to znaczy, że już będziemy mogli stricte planować content na nowy rok, będziemy mogli planować w ogóle swoje life, cele i tak dalej, także ja i Krysia mamy dosłownie taki sam, a w dodatku będzie go miała jeszcze dziewczyna, która właśnie wygrała też paczkę. Ja już skompletowałam sobie te rzeczy do paczki, natomiast jutro będziemy ją wspólnie pakować, chyba że spakujemy sobie jeszcze dzisiaj, a jutro ją po prostu wyślemy na vlogmasie. Także jeszcze nie wiem, jak to wygląda, ja lecę szybko pod prysznic, bo jeszcze muszę ogarnąć włosy dziś. I widzimy się potem już w pięknej, bałwankowej piżamce. O wow, guys, spójrzcie na to, dostałam dwa naleśniczki z nutellą, dwa w ciemnej czekoladzie, z czymś chyba z malinami w środku i serduszko wycięte z naleśnika. On chyba kocha. Jakie piękności. Ja już jestem, jak widzicie, w wersji sauté, bez makijażu, z pielęgnacją. Testuję nową fryzurę, więc zobaczymy, jak ona pociągnie jeszcze jutro, bo to jest taki tak zwany clean look girl, z tym ulizanym przodem. No na razie to nie prezentuje się zbyt ciekawie. Jak widzę się w lustrze, wygląda to dużo, dużo lepiej, ale mam na sobie już mojego bałwanka. Wleciała kokieterka, słuchajcie, jednak zamiast herbaty, bo stuknęło mi dzisiaj 21 lat, także cheers for me. Jest to moje oczko. Herbatka też jest. Widzę, że Krystyn dba o wszystko.
Jaka dobra. Krystyn kucharz. W każdym razie stuknęło mi oczko i w zasadzie oprócz tej jedynki z tyłu zamiast zera nic wielkiego się takiego we mnie nie zmieniło chyba. Mam taką przynajmniej nadzieję. Nie czuję jakiejś wielkiej różnicy, może czuję się delikatnie staro, ale ciekawe, co ma Krystyn powiedzieć, który za rok będzie miał 25 na koncie swym. Natomiast chcemy dzisiaj skupić się na takim jeszcze wieczorze dla siebie, może obejrzymy jakiś film, spędzimy miło ten czas. Zastanawiam się, czy nie połączę tego vloga przypadkiem po prostu z jutrzejszym, bo jutro faktycznie biorę się za już ogarnianie mieszkania typowo przed świętami. Niestety Krystyn jest w pracy, więc po choinkę pojedziemy pewnie dopiero w środę, ponieważ udało nam się zebrać punkty. I tak jak rok temu miałam choinkę z Libero, tak i w tym roku też będę mieć takową choinkę. Bo zrobiliśmy zakupy za daną kwotę, która tam była potrzebna do tego, aby uzyskać choinkę. I miejmy nadzieję, że coś z tych choinek w ogóle jeszcze zostało przed świętami, więc jeżeli się uda, to takową choinkę oczywiście będziemy mieć, jeżeli nie, to będziemy kombinować, ale spokojnie, spokojnie, ozdabianie choinki i w ogóle strojenie choinki Was nie ominie. Natomiast jutro, jak tylko wrócę z pracy, myślę, że tak będzie to około 16 godziny, bo jutro zamykam lokal, no to zabieramy się w końcu za takie generalne porządki już stricte, stricte przedświąteczne, bo jutro już mamy 20 grudnia, coraz bliżej do końca vlogmasów, coraz większa nerwówka, coraz ja czuję się dziwniej, mniej pewnie w tym, co się dzieje w ogóle tu wokół. Natomiast jednak staram się przeżyć, staram się, aby było miło i sympatycznie na tyle, ile się da. Przynajmniej się staram, ale mi nie zawsze to wychodzi. Aczkolwiek jestem bardzo szczęśliwa z dzisiejszego dnia. Dziękuję wszystkim za pamięć dzisiejszą, za wszystkie prezenty, za życzenia, za dobre chęci, za wszystko, co daliście mi w tych ostatnich dniach, które gdzieś tam towarzyszyły i były związane właśnie z moimi urodzinami, z moim tym 21 oczkiem. Bardzo Wam za to wszystkim dziękuję. Natomiast, no cóż, no na ten dzisiejszy dzień to w sumie tyle. I wiecie co, myślę, że skompletujemy sobie na jutro na spokojnie ten prezent, pójdziemy go razem wysłać, ładnie sobie to ozdobimy, zrobimy sobie ładnie ten list, także te przygotowania do tego prezentu też będą. Krysia była przeszczęśliwa, już widzę, że sobie robiła śniadanko razem właśnie z tymi rzeczami, które jej podarowałam dziś. Humorek jej się poprawił, także to jest dla mnie najważniejsze i przychodzi do mnie w środę też oprócz odebrania choinki właśnie będziemy bawić się w jedną rzecz, będziemy kelnerować, będzie śmiesznie, będziemy gotować, także zapraszam Was na 21 grudnia, czyli dla Was na 22 na Vlogmasa. Natomiast ja bardzo, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że vlogmasy Wam się na ten moment podobają. Jestem mega, mega wdzięczna za Was wszystkich, w ogóle jestem mega wdzięczna za tą społeczność, którą sobie tam powolutku zaczynamy tworzyć. Wpadajcie też na Instagram, bo tam się dzieje trochę więcej, jest dużo daily, są zdjęcia. Od nowego roku pojawi się też content noworoczny. Parę filmów jeszcze myślę, że wpadnie. Skoro już mam taką fajną regularność, to myślę, czy nie przycisnąć jeszcze z filmami właśnie teraz na Na grudzień, bo chcę wykorzystać jeszcze parę rzeczy, które mam gdzieś tam w zanadrzu i myślę, że dodamy je jeszcze i w tym roku. Natomiast pamiętajcie też, że film z podziękowaniami, z podsumowaniem roku i z takim ogólnym właśnie podsumowaniem całego, całego roku, z takim, wiecie, przejściem sobie swobodnie przez wszystkie miesiące, będzie także zanim w ogóle ten rok się zakończy. A wejdziemy sobie w nowy rok z nowymi filmami, z nową energią i z takimi postanowieniami właśnie noworocznymi na 2023. Jest dla mnie to w ogóle niesamowite, jak bardzo ten rok szybko przeminął i jak to wszystko mega szybko strzeliło, nawet się nie obejrzałam, a od listopada, w zasadzie to od lipca już, tak mi czas leci niesamowicie szybko, że to jest wow, tyle się dzieje i to, że to jest po prostu przeogromnie niesamowite. Natomiast jestem mega, mega wdzięczna Wam wszystkim za to, że jesteście, za to, że tworzymy taką wspaniałą społeczność, za to, jakich ludzi mam teraz wokół siebie w swoim życiu i I'm so happy and I'm so excited, really. Także na tym Was zostawiam dziś i prawdopodobnie połączę tego vloga dzisiejszego z jutrzejszym, natomiast vlog będzie właśnie tego 21 już dostępny na kanale. Także pamiętajcie o subskrypcji, nie zapomnijcie o dzwoneczku, bo będziecie, że tak powiem, na bieżąco ze wszystkimi filmami. Wpadajcie na ten Instagram, Nikoletta podłoga Gravis, Nikoletta przez 2T i Gravis przez V. Tam się dzieje daily, na ten moment jeszcze mamy taką planszę z przygotowaniami do świąt, więc myślę, że też znajdziecie coś oczywiście dla siebie. Bardzo Wam jeszcze raz dziękuję. Widzimy się w kolejnych vlogmasach i w kolejnych filmach na kanale, także do zobaczyska i cześć! Stitchuś też się z wami żegna. Ahuha!